I witam Was, hejka. To tak, już powoli zaczynam kontynuować trzeci etap tej roboty. Wyobraźcie sobie, że kupiłem śrubki odpowiednie teraz, ale okazuje się, że te co były jeszcze są w dobrym stanie, mogą być dalej. No dobra, to te śrubki, które sobie kupiłem, to sobie tam poleżą na inny czas po prostu. <clears throat> A tutaj wtedy użyłem śrubek nakrętek od szafy rakowej, wyobraźcie sobie. No i do tej pory są i myślę, że mogą być dalej, skoro są w porządku. No i natomiast tak, powiem wam, że tu jeszcze będzie ładnie tutaj klejem tak ładnie zrobione, wyprofilowane, a na koniec będzie polakierowany na koniec, na lakierem czarnym. Natomiast tutaj jeszcze muszę poprawić otworki na kolejne śruby, które są po środku, bo ciupkę się zmieniło tam, muszę to jeszcze wyregulować. Razem jest 10 śrub. Tak, tu 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No. Tam jest jeszcze 12 śrub, ale pod spodem są dodatkowe śruby, ale tylko po to, żeby trzymały ten aparat. Tam jest taka blaszka na dwie śruby i sprężyna. Dlatego jest razem 12, a 10 śrub trzyma kanapkę. Teraz po bardzo dokładnym skręceniu tych śrub, nakrętek, jeszcze tu muszę poprawić, żeby było idealnie, tak bardzo idealnie, ale to oczywiście już nie teraz, nie dzisiaj, tylko jutro rano ewentualnie. No i natomiast mam mały katar, dlatego tak kiepski głos może mam. I natomiast będę robił po kolei. Jak już to zrobię, kanapka będzie gotowa, będzie polakierowana na koniec, no to przejdę oczywiście do robienia dalszego etapu pracy. Będę musiał oczywiście tutaj zrobić bardzo piękny kanałek, że to jest bardzo żmudne jest, dużo jest czynności, które trzeba wykonać. Tu będę musiał piękny kanałek zrobić, żeby on pięknie wyglądał. O to chodzi, spójrzcie. O, rurę od siodełka. Gdybym nie zrobił kanałku, to bym nie mógł za bardzo otworzyć klapy. Byłem zaskoczony, jak to zrobiłem wcześniej, że kiepsko się otwiera. Później doszedłem, że kanałek musi być, bo rura od siodełka, tak zwana sztyca, jest po prostu lekko pod kątem i dlatego muszę tu zrobić taki kanałek, bo kufer jest blisko siodełka po prostu, wiecie, i dlatego. No, w przypadku tego łożenia na tych pałąkach od fotelika jest bliżej po prostu siodełka. Jak był na bagażniku, był dalej.
Ale mi to nie przeszkadza, muszę zrobić piękny kanałek, żeby to wyglądało pięknie. Lekkie takie nachylenie muszę zrobić, żeby to było piękne, wiecie, że z tym się po prostu schodzi trochę, ale powoli ku mecie, jak to się mówi, ku mety, no, jak to się mówi. Na razie jest oczywiście tak zwany trzeci etap, który już rozpoczynam, tylko będę dokręcał śruby, nakrętki i po dokręceniu tych śrubek jutro jeszcze po środku muszę tutaj poprawić środkowe śruby, bo to ciupkę, mały taki błąd jest, który zakamuflowałem może trochę wcześniej, a teraz robię tak, żeby nie było ani jednego błędu. I dlatego jutro muszę to poprawić, tutaj te dwa środkowe otworki. Są troszkę nierówno. No. No i natomiast to wygląda na razie ohydnie, obrzydliwie oczywiście, bo jeszcze nie jest skończone, jest w trakcie roboty. No i natomiast jak już to będzie zrobione, to tak jak mówiłem, tu będzie pięknie, tak ładnie wyprofilowane, a na koniec polakierowane. No. Pójdę sobie do sypu ewentualnie, tam trysnę ze 2-3 razy i to wystarczy. No. No i natomiast będę robił po kolei. W całości wszystko oczywiście jest w formie zdjęć, będzie taki krótki film z podkładem muzyki i jakiejś fajnej muzy i fotki będą takie po prostu. Tak może będzie można zobaczyć, jak to wyglądało w trakcie rozbierania, montowania. No. Robię fotki, bo troszkę się schodzi z nagrywaniem filmu, a chcę to zrobić po prostu w miarę możliwości jak najszybciej. Na dużym luzie, ale tak szybciej. No. No i dlatego to będzie taki film oczywiście oparty na zdjęciach i muzyce fajnej. Jakąś postaram się fajną dobrać w aplikacji. No dobra, no to tym się chciałem z wami podzielić, pokazać. No to hej. A i na koniec będzie oczywiście stary kufer, który chyba pójdzie już na plastiki oczywiście, bo już jest tak już stegowany, że nie ma co tutaj robić w tym kufrze, który był. No, że ten szary prędzej już nadawał się do odnowienia niż ten, co był teraz. Ten to dużo przeszedł w tych modyfikacji, że już nie nadaje się do odnowienia. No, że pójdzie po prostu na plastiki, do kontenera plastikowego. No dobra, no to hejka, siema, pa.